Zapraszam Cię do słuchania podcastu Możesz Myśleć Inaczej. Jest to podcast dla tych, którzy są ciekawi świata i samych siebie, którzy chcą poszerzać swoje perspektywy myślenia, a także dla tych, którzy myślą niestandardowo i czasem pod prąd, czyli inaczej niż reszta. Jest to także podcast dla tych, którzy chcą nauczyć się zmieniać swoje myśli i obrazy, które tworzymy w swoich głowach, ponieważ wszystko zaczyna się w naszej głowie. Ja nazywam się Monika Gawrysiak, jestem psychologiem i pedagogiem. Wspieram osoby doświadczające różnego rodzaju trudności i kryzysów w lepszym radzeniu sobie z nimi. Cały czas pogłębiam swoją wiedzę i doświadczenie, obecnie podczas szkoły psychoterapii poznawczo-behawioralnej. Prowadzę też własną działalność i pla- praktykę psychologiczną. Prowadzę warsztaty i szkolenia, między innymi dla seniorów, gdzie z pasją opowiadam o psychologii. Zajmuję się również psychologią pracy i pracuję z pacjentami na oddziale rehabilitacji kardiologicznej, czyli głównie po zawałach serca. Uczę ich budowania zdrowych nawyków, radzenia sobie ze stresem, relaksacji i uważności. A prywatnie jestem mamą trójki dzieci, żoną mężczyzny, który często zawodowo wyjeżdża, więc rozumiem, co to znaczy ogarniać dom i mieć dużo na głowie. Jestem też właścicielką dwóch kotów. Stworzyłam podcast Możesz Myśleć Inaczej, ponieważ to, w jaki sposób myślimy, ma naprawdę ogromne znaczenie. Nasze myśli wpływają na nasze ciało, na sygnały, które ono wysyła, wpływają również na nasze emocje i uczucia oraz na zachowanie. Na wiele doświadczeń, na wiele spraw w naszym życiu możemy nauczyć się patrzeć inaczej, tak jakby z innej perspektywy. I nawet na trudne sprawy, takie jak choroba, śmierć czy rozwód, można nauczyć się patrzeć inaczej. Można je postrzegać też jako ulgę, jako korzyść i jako wartość. Nie jest łatwo to wszystko zobaczyć i dostrzec, ale można. Wszystko zależy od Twojego sposobu myślenia. Te różne perspektywy i różne sposoby myślenia dają Ci wybór, dają Ci przestrzeń do tego, żeby zdecydować, które zachowanie będzie dla Ciebie dobre i wybrać to, które naprawdę będzie Ci służyć. Ale pamiętaj, że to Ty decydujesz, to Ty jesteś kapitanem swojego okrętu, który płynie przez często wzburzone morze życia.
Marynarzom podczas żeglugi pomagają latarnie morskie. Pomagają im wyznaczyć kierunek i ostrzegają przed niebezpieczeństwem. Mam nadzieję, że ten podcast będzie dla Ciebie właśnie taką latarnią morską, czyli jednym z punktów odniesienia w żeglowaniu przez życie. Jednak pamiętaj, że to Ty jesteś kapitanem własnego okrętu. To Ty decydujesz, czego nauczysz się podczas rejsu, w jaki sposób zadbasz o swój statek, kogo weźmiesz w swój rejs i dokąd będziesz chciał dopłynąć. To Ty wybierasz i Ty decydujesz. Ja natomiast zapraszam Cię w niezwykłą podróż do krainy myśli, emocji, sygnałów płynących z ciała i zachowań. Z uważnością przyjrzymy się sześciu filarom zdrowego funkcjonowania. A więc po pierwsze, celom i marzeniom. Po drugie, zdrowym nawykom. Po trzecie, sposobom radzenia sobie ze stresem, trudnościami, kryzysami. Po czwarte, relacjom, które tworzymy zarówno ze sobą, jak i z innymi ludźmi. Po piąte, temu, w jaki sposób stawiamy granice i jak zyskiwać szacunek. I po szóste wreszcie, sposobom na bycie szczęśliwym i spełnionym. Podcast Możesz Myśleć Inaczej ukazuje się co tydzień, zawsze we wtorek rano. A w każdy piątek na moim profilu na Facebooku Pracownia Faro Monika Gawrysiak oraz na moim profilu na Instagramie Możesz Myśleć Inaczej, pisane bez polskich znaków, ukazuje się cytat, który jest zapowiedzią kolejnego odcinka, a więc zapraszam do obserwowania. Każdy odcinek podcastu trwa zwykle koło dwudziestu minut, chyba że jest to wywiad z ciekawym gościem, wtedy możesz spodziewać się zdecydowanie dłuższego nagrania. Tego podcastu można słuchać we wszystkich dobrych aplikacjach podcastowych, a więc Spotify, Google Podcast i innych. Podcast ukazuje się także na mojej stronie internetowej w w w kropka monika gawrysiak kropka p l. Znajdziesz tam również wiele ciekawych i wartościowych artykułów z dziedziny psychologii. Na tej samej stronie możesz zapisać się do newslettera, dzięki czemu będziemy w stałym kontakcie, a dodatkowo dla osób zapisanych przygotowałam specjalny bonus. Co dwa miesiące osoby zapisane na mój newsletter będą otrzymywały specjalne nagranie w formie wideo z technikami i sposobami radzenia sobie. Tematy i daty kolejnych nagrań znajdziesz na mojej stronie internetowej w w w kropka monika gawrysiak kropka p l ukośnik możesz myślnik myśleć myślnik inaczej, pisane bez polskich znaków.
Zapraszam zatem do subskrybowania, obserwowania, dzielenia się komentarzami i do słuchania. Pamiętaj, możesz myśleć inaczej.